Cześć, witajcie! Z tej strony Słodki Świat Misiów. Dzisiaj kupiłem sobie, uwaga, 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 ten pakiecik. Bardzo polecam. Jest bardzo spoko ten pakiet. Bardzo polecam, wszystko sobie mam. Tylko bardzo drogi. Ale ja go akurat posiadam. Dlatego widzowie, teraz się rozsiądźcie wygodnie, bo idziemy do gierki. Był przed chwilą update, a gdy jest update albo aktualizacja, no to ja zawsze nagrywam odcinki. A dzisiaj jest pierwszy dzień update'u. Jakby co widzowie, no to dzisiaj będą dwa odcinki w jednym dniu, dlatego że jeszcze dzisiaj z moim kolegą zagram, któremu się właśnie robi aktualizacja. Z którym rozmawiam przez telefon. Beka. O dobra, już się rozłączę. Żeby nie było. A więc jakby co, to ja pakiecik bardzo polecam. Dzisiaj sklep duży. Bardzo. Przemieńcie sobie widzowie, bo to będzie nudne, jak ja sobie po prostu latam tu. No chyba, że zostaniecie. Będziecie mili. Kurwa. Ja jestem nierozgrzany widzowie, w ogóle na Creative dzisiaj nie byłem przed odcinkiem. Po prostu weszłem do gry, zakupiłem ten i już od razu wam nagrywam odcinek z nowego tego. Giniesz ty. Okej. Patrzcie, jaka dziwna mapa, widzowie. Patrzcie, jaka dziwna mapka. Polecimy sobie na kościenne, nie wiem, nie umiem. Nie umiem się wysłowić. Widzicie, widzowie, jakiego macie słabego youtubera? Oh fuck. Lotnie też polecam. Bardzo lotnia jest fajna. Gdyby nie ta lotnia, to bym nie zakupił tego paka. I gdyby nie ten skin. No, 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 no. Pem, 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 pem.
No ale potki. Ostatnio, gdy tu polecieliśmy, no to było raz, dwa, trzy runda. Dlatego, że chłop nas zlejzerował z harpuna. I później z czegokolwiek tam, nie wiem, co to było. Ała, uszy mi wybuchają. Ale musicie cokolwiek słyszeć w tym głupim Fortnite. Fortnite jest fajny, jakby co po prostu uszy mi wybuchają. O fuck. Ktoś tu w ogóle przyleciał? Uhu! Widzieliście to? Mistrz czego? Mistrz łuku. Beka ze chłopa. Mistrz łuku normalnie. Widzieliście to jakiś strzał w dziesiątkę? O, siema stara. Siema stara. Chodź tu stara. No stara nara. Jak się skampiła do jasnej cholery. Nienawidzę kamperów. O mój Boże. Jaki farcik. Chłopiara się normalnie skampiła. Jezu Maria, już by był koniec odcinka, gdyby nie to. <laughs> Tarara. Co? Patrzcie widzowie, teraz jest trzy ammo w pompie. Widzicie to? Kiedyś tak nie było. Kiedyś było dwa w tej pompie. A teraz jest trzy. Widzicie, co ten update dał? Wow. Fajny jest ten update. Podoba mi się. Nawet spoko. Podoba mi się ten update. Powoli, wam tak powiem. W sumie no nie tak powoli, no bo już mi się podoba. Przeładuję sobie jaką pompę, co nawet już się naprawdę wysłowić nie umiem. Ramba, ramba. Czy to jest chłop serio w sianie? O, ale head mu zawaliłem. Nie wiem, widzowie, czy wy to widzieliście, ale niezły head. O, dobrze. O, jakiś chłop tu jest, widzowie.
Aha, po prostu mnie wy... Ja cię, szkoda mi gadać. No dobra, pa! Ten odcinek był krótki, dlatego że jeszcze za chwilę z moim kolegą zagram. Elo, elo, elo.